Przychodzi Jasiu do baru i na wejściu mówi.
Pieprzona Fabia, tfu! Kelner, setkę wódki!
Kelner podaje alkohol i delikatnie prosi klienta o kulturę. Po chwili znowu.
Pieprzona Fabia, tfu! Kelner, daj jeszcze setkę.
Panie, powiedz wreszcie, o co chodzi?
No widzi pan, jadę sobie tirem załadowanym na maksa 40 ton, rozumie pan? I nagle patrzę gówniarze na drodze. To co miałem zrobić? Zacząłem hamować i wpadłem do rowu.
Może panu pomóc, może pana wyciągnąć.
No to ja mu na to. Jak mi pan tego tira Fabią z rowu wyciągnie, to panu loda zrobię. Pieprzona Fabia. Tfu.
Siedzi Jasiu z nieznajomą dziewczyną na przystanku i postanawia zagadać.
Co? Spóźnia się? Nie twoja sprawa, dupku, czy jestem w ciąży. Miałem na myśli autobus. Nie bądź głupi, przecież autobusy nie zachodzą w ciążę.
Jasiu ze Stasiem siedzi przy piwku i rozmawiają.
Stasiu, muszę ci się do czegoś przyznać. Wczoraj, gdy byłeś w robocie, to kochałem się z twoją żoną 3 godziny. To nic, ja żeby kochać się z twoją, musiałem czekać 3 godziny w kolejce.
Stoi kobieta na moście i podchodzi do niej bezdomny facet i pyta. Co pani chce zrobić?
Chcę skoczyć z mostu.
To może szybki numerek przed tym.
Panem nigdy w życiu.
No dobra, idę poczekam na dole. Kiedy moja żona urodziła, zapytałem lekarza, kiedy będziemy mogli uprawiać seks? Mrugnął do mnie i odpowiedział. Za 20 minut kończy mi się dyżur. Spotkamy się na parkingu. Ojciec strofuje Jasia. Wziąłbyś się za jakąś robotę. Ja w twoim wieku po całych nocach rozładowywałem wagony. Z kuchni matka dorzuca.
Dopóki ci nie złapali.